Chciałbym się dowiedzieć, chciałbym się spytać, dlaczego pan minister, wiceminister obrony narodowej, obecny wiceminister obrony narodowej ukrywa fakt zniszczenia samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery numer sto dwa, nie sto jeden, sto dwa w roku dwa tysiące dwunastym, od którego to momentu ten samolot przestał latać. Tymczasem pan Tomczyk zarzuca zniszczenie tego samolotu podkomisji smoleńskiej, która zaczęła go badać cztery lata później, w roku dwa tysiące szesnastym. Po jego zniszczeniu w roku dwa tysiące dwunastym przez rząd pana Donalda Tuska oraz przez ówczesne Ministerstwo Obrony Narodowej. Mówię oczywiście o odpowiedzialności, bo być może zniszczył ktoś inny, a tylko nie zidentyfikowano prawdziwego sprawcy zniszczenia. W sierpniu dwa tysiące dwunastego roku specjaliści badający ten samolot wykryli, że jego główny silnik tylny numer dwa ma taką awarię, że lot doprowadziłby do katastrofy. Informacje o tym, informacje o tym otrzymało szefostwo wojskowego lotnictwa, minister obrony, szef kancelarii premiera. Mimo to nie zdecydowano się go naprawić, lecz przesądzono, że nie będzie używany od roku dwa tysiące dwunastego i od tego czasu już nigdy nie latał w wyniku zakazu Ministerstwa Obrony Narodowej. Tymczasem pan Tomczyk nam zarzuca to, co zrobił minister obrony narodowej oraz co zrobił rząd Donalda Tuska. Dlaczego w związku z tym ten zarzut jest wobec nas stawiany?
Dziękuję, panie pośle.
Poza kłamstwem i oszustwem, jaki jest rzeczywisty cel działania pana Tomczyka w tej sprawie?
Dziękuję, panie pośle.
Jeszcze tylko dodam, jeżeli pani, pani pozwoli, jedną sprawę.
Dziękuję, panie pośle. I jedno zdanie, bardzo proszę.
Mianowicie w listopadzie roku dwa tysiące dwunastego, w listopadzie dwa tysiące dwunastego prokuratura stwierdziła, że w tym samolocie znaleziono, znaleziono
Dziękuję, panie pośle. Mamy. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie pośle. Bardzo dziękuję. Zapraszam, zapraszam sekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, pana ministra Cezarego Tomczyka o udzielenie odpowiedzi. Panie pośle.
Ja, szczerze mówiąc, doskonale rozumiem, że pan poseł Antoni Macierewicz boi się odpowiedzialności. Szczerze mówiąc, będąc na jego miejscu, po tym wszystkim, co zrobił, też bałbym się odpowiedzialności. Więc wydaje się, że jest to dość jasne. Zresztą stare polskie porzekadło: uderz w stół, a nożyce się odezwą. Witamy nożyce na sali. Jeżeli chodzi o kwestię samolotu, o którym pan wspominał, czyli drugiego Tupolewa, Prawda jest taka, że między rokiem dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące dziewiętnastym pan i pana zespół ludzi, bo nie powiem ekspertów, bo to byłoby nadużycie z mojej strony, dokonali zniszczenia tego samolotu, pocięcia go piłami, szlifierkami. Zresztą pan Jorgensen, który według dokumentacji nawet część tych pociętych elementów samolotu trzymał we własnym domu. Warto dodać taką małą informację, że obywatelstwo polskie pan Jorgensen dostał, uwaga, miesiąc przed tym, zanim został członkiem podkomisji smoleńskiej. To zresztą często w pana głowie w tego typu sytuacjach rodzą się pytania. W tym przypadku nas to łączy, w mojej głowie też rodzi się pytanie. Jak to jest, że pan Jorgensen, który później ciął polski samolot, dostał polskie obywatelstwo miesiąc przed tym, zanim wszedł do podkomisji smoleńskiej? W dwa tysiące dwunastym roku nie było ani pilotów, ani kadry, która była zdolna tym latać, ani prawdę mówiąc nie było woli, bo ten samolot był oblatywany, był wykorzystywany do badań, ale nikt go nie niszczył, bo niszczeniem zajmował się pan razem ze swoim zespołem, zresztą jest pan w tym mistrzem. To jest odpowiedź na pytanie, ale chciałbym wrócić też do elementu, który pojawił się na Komisji Obrony, o którym mówił pan minister Macierewicz, czyli to jest też jeden z elementów, który jest poddawany dyskusji, był poddawany też ocenie, czyli kwestia ochrony pana Antoniego Macierewicza. Ja bym chciał zacytować fragment z Komisji Obrony Narodowej sprzed dwóch miesięcy, kiedy komisja pochylała się nad sprawą żandarmerii wojskowej. To jest cytat, to jest stenogram z tego posiedzenia, dostępny publicznie, każdy może do niego zajrzeć. Minister Macierewicz, były minister na szczęście, mówi tak. Chcę też podziękować za ochronę, którą realizowali państwo w sposób skuteczny, zwracając się do żandarmerii. W taki, który sprawił, że pomimo wielu prób agresji, zarówno wobec pana premiera Kaczyńskiego, jak i mnie, żadnemu z nas nic nie groziło. A za to, co służba żandarmerii robiła wobec pana premiera Kaczyńskiego, a także wobec mnie, chociaż bez mojego wniosku, żeby było jasne, powtórzę to, chociaż bez mojego wniosku, żeby było jasne, tylko na wniosek ówczesnego ministra obrony narodowej, raz jeszcze bardzo dziękuję. I ja już na komisji sejmowej powiedziałem, że pan kłamał w tej sprawie, bo to nieprawda, że ochrona została przyznana panu na wniosek pana ministra Błaszczaka. To jest dokument podpisany przez pana Antoniego Macierewicza, który za chwilę udostępnię publicznie. Myślę, że każdy powinien wiedzieć, że nawet w sprawie własnej ochrony pan kłamie, a co dopiero w sprawach tak poważnych jak kwestia smoleńska i katastrofa. Ja bym się na pana miejscu tak nie śmiał, szczerze mówiąc, bo wydaje mi się, że to raczej przyczynek do wielu innych kłamstw, które będziemy pokazywać opinii publicznej, bo uważam, że największą, takim największym remedium na państwa kłamstwa są po prostu fakty i prawda. Więc zacytuję. To jest dokument podpisany przez Antoniego Macierewicza. Szanowny panie ministrze, do pana ministra Błaszczaka. Na podstawie artykułu pierwszego punkt szósty rozporządzenia ministra obrony narodowej w sprawie osób, w stosunku do których Żandarmeria Wojskowa wykonuje czynności obronne oraz zakresu i trybu współdziałania Żandarmerii Wojskowej z Biurem Ochrony Rządu w związku z ustąpieniem ze stanowiska ministra obrony narodowej oraz w celu zapewnienia bezpieczeństwa osobistego proszę pana ministra o wydanie decyzji o wykonywaniu wobec mojej osoby czynności ochronnych przez Żandarmerię Wojskową. Jednocześnie proszę, uwaga, o kontynuowanie oddelegowania pana Kazimierza Bartosika. To jest pana, jak rozumiem, bliski współpracownik. Pan we wniosku do ministra obrony prosi, żeby ten człowiek był w pana grupie ochronnej. I na to odpowiada generał brygady Robert Jędrychowski w odpowiedzi do ministra Błaszczaka. W odpowiedzi na pismo dotyczące decyzji w sprawie czynności ochronnych wobec Antoniego Macierewicza proponuję wykonać te czynności w formie ochrony bezpośredniej poprzez wydzielenie uzbrojonego żołnierza ochrony Żandarmerii Wojskowej, pojazdu służbowego wraz z uzbrojonym kierowcą. I, co ważne, nawet komendant żandarmerii nie zgodził się na ten fakt, żeby pan Bartosik pełnił taką funkcję, bo cytuję: ponadto melduję, że pan Kazimierz Bartosik nie jest żołnierzem ani pracownikiem Żandarmerii Wojskowej. Pozwoliłem sobie też przy okazji zebrać te dane, które dotyczą pana ochrony, no bo jeżeli chodzi o pojazd służbowy, dwóch żołnierzy, te koszty były podawane, ale chciałbym też, żeby państwo zobaczyli, jaki był ogrom tego. To znaczy w czasie tego okresu, czyli od lipca, przepraszam, od siódmego lutego dwa tysiące osiemnastego roku do czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo to była jedna z pierwszych decyzji ministra obrony narodowej, żeby panu tę ochronę zabrać, przejechano łącznie trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy pięćdziesiąt cztery kilometry, zużyto czterdzieści sześć tysięcy sześćdziesiąt litrów benzyny samochodowej za łączny koszt prawie ćwierć miliona złotych. trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów, czyli tak li-, lekko licząc, osiem razy przejechał pan świat na koszt państwa i obywateli, mając ochronę Żandarmerii Wojskowej, mimo że nie miał pan do tego właściwie żadnego prawa, oprócz decyzji oczywiście ministra obrony, ale na pewno nie było do tego żadnych wskazań, bo pan tych wskazań nawet sam nie podniósł we wniosku, ale uwaga, mówi pan, że pan tego wniosku nie złożył. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.